Drogi widzu, jeśli nie jest to dla Ciebie problem, prosiłbym Cię o zostawienie łapki w górę, by materiał był lepiej promowany, w konsekwencji czego więcej osób się dowie o dzisiejszych żabach. Jeśli chcesz być na bieżąco z nowościami w grze, koniecznie zasubskrybuj kanał z dzwonkiem. Oczywiście, jeśli tego nie chcesz robić, to po prostu z przyjemnością obejrzyj ten materiał. Dziękuję. Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale, moi drodzy. Udało się jednak jeszcze w 2021 roku przed świętami otrzymaliśmy możliwość przetestowania pewnych rzeczy oprócz bloków skalku, które pochodzą z dzikiej aktualizacji. Co prawda zostało to wydane w formie wersji Beta Bedrock Edition, a nie żadnego snapshotu eksperymentalnego czy też oficjalnego, jednak mimo wszystko myślę, że możemy się cieszyć, że dalej przed świętami jest możliwość przetestowania nowych rzeczy i poznania kilku też fajnych, o których do tej pory nie wiedzieliśmy, między innymi o skrzeku, który za chwilkę wam omówię. Oczywiście jak zwykle to bywa, tego typu wersję Bedrock Edition nie będę wam opisywał tak jak wszystkie przeglądy snapshotów, tylko będzie to nagrane spontanicznie, ale jeżeli chodzi o wartość merytoryczną, będzie ona taka jak zawsze. Mam nadzieję, że wam się spodoba i będziecie chcieli więcej oglądać materiałów, które już wkrótce będą wlatywały na kanał, ponieważ najbliższe tygodnie będą bardzo obfite w tematyce dzikiej aktualizacji. Ja mega czekam, mam nadzieję, że wy również. A teraz życzę wam wszystkim miłego oglądania. Pomimo że w ekwipunku trzymam jajka spawnujące, to te żabki pojawiły się naturalnie, ponieważ w tej wersji Beta Bedrock Edition ten mob faktycznie może zostać znaleziony normalnie, naturalnie na świecie, co też początkowo nie było oczywiście takie pewne. Sama żaba, jak widzicie, prezentuje się dosyć interesująco i co najważniejsze, ma interesującą, moim zdaniem nawet troszeczkę zbyt płynną animację, chociaż z drugiej strony dalej ona pasuje do Minecrafta, co mega mi się podoba. Sama żabka ma trzy warianty. Jest to pierwszy wariant pomarańczowy, który można powiedzieć jest domyślny i właśnie w takim wariancie kolorystycznym znajdziemy tego moba na bagnach. Jest wariant zielony, który pojawi się na biomach zimowych albo całkowicie zimnych, tak jak w tym przypadku, gdzie mamy lodowe góry i ogólnie zamarznięty ocean. Śnieżna tajga też pozwoli nam na pozyskanie takiej moim zdaniem pięknej zielonej żaby. No i trzeci wariant, biały albo jak kto woli piaskowy, żółty, ciężko mi to określić. Jest to wariant żab, który będzie pojawił się na biomach ciepłych, tak jak ta pustynia, na której się znajduje, dżungla czy też chociażby sawanna. Każdy rodzaj żab w zależności od, że tak powiem, pochodzenia, czyli wariantu kolorystycznego, ma oferować nam pewnego rodzaju różne, powiedzmy, profity. Obecnie niestety w tej wersji beta Bedrock Edition jeszcze nie zostało to zaimplementowane, ale na Mineconie deweloperzy wspominali, że chcą coś takiego wprowadzić, ale jeszcze wtedy nie wiedzieli, czym to ma być i najprawdopodobniej na obecną chwilę dalej tego nie wiedzą. Żaby posiadają 10 punktów życia, czyli 5 serduszek. Raczej jest to standardowy wynik, jeżeli chodzi o Minecrafta. Dodatkowo otrzymują troszeczkę mniejsze obrażenia od upadku.
Wspomniałem o bardzo ciekawie wyglądającej animacji żab, kiedy te chodzą po lądzie, ale również pojawiła się zupełnie inna, przedstawiająca nam pływającą żabę. No i zgodnie chyba z oczekiwaniami, takie żabki pływają żabką. I to też trzeba przyznać, wygląda naprawdę fenomenalnie. Podobnież uwielbiają skakać po drip leaves oraz po liliach wodnych, aczkolwiek tutaj po kilku minutach obserwowania tych żab niestety czegoś takiego nie zaobserwowałem. Najpewniej nie zostało jeszcze to zaimplementowane do tej wersji Beta Bedrock Edition. Ale za to działa bardzo fajna mechanika, której nic wcześniej nie widzieliśmy, czyli zjadanie małych slime'ów przez żaby. Na pierwszy rzut oka może tego nie widać, ale okazuje się, że żaby są mobem hodowlanym, ponieważ bez problemu przy pomocy trawy morskiej możemy je rozmnażać. Oczywiście nie działa to w sposób tradycyjny i nie pojawi nam się tutaj mała żabka, tylko pojawi się po chwili na wodzie skrzek. Skrzek na swój sposób jest bardzo interesujący. Zacznijmy od tego, że póki co nie ma żadnej możliwości pozyskania tego na survivalu. Niestety uważam też, że zbyt krótko ten jest na powierzchni wody, gdyż dosłownie mija kilkanaście, może bardziej kilkadziesiąt sekund, no i ze skrzeku pojawiają nam się kijanki. Skrzek może znajdować się tylko w miejscu, gdzie mamy źródełka wody oraz nie może być w takim źródełku wody żadnej trawy morskiej. Liczba kijanek, jaka pojawi się z jednego skrzeku, nie jest stała, ale z obserwacji, jakie przeprowadziłem, mogą to być czasem 3 sztuki, czasem 5, a nawet i zdarza się więcej. Kijanka to mob składający się z niedużej głowy i trochę dłuższego ogona. Ma ona 4 punkty życia, czyli 2 serduszka. Tak jak w przypadku innych małych mobów, jest możliwość przyspieszenia jej wzrostu przy pomocy trawy morskiej. Tak jak w przypadku wszelkich ryb, jak i aksolotli, kijankę możemy złapać do wiaderka. Taka możliwość została dodana do Minecrafta po to, byśmy mieli łatwiejszą możliwość zdobycia żab w swojej bazie. Jako że skrzek, który nie jest możliwy do pozyskania do ekwipunku, nie pozwoli nam na to, no to przynajmniej możemy taką kijankę złapać sobie do wiaderka. Problemem może być jedynie wariant żaby. Jeżeli mieszkamy na biomie ciepłym, a chcielibyśmy mieć żabę zieloną, która jest na biomie zimowym, to na biomie zimowym kijanka musi wyrosnąć. I niestety właśnie z tego biomu zimowego będziemy musieli żabę sobie w jakiś sposób sprowadzić. Obecnie nie mam możliwości łatwiejszego transportowania, oprócz oczywiście lin, chociaż mam cichą nadzieję, że kiedyś Mojang pozwoli nam łapać również i żaby do wiaderka, co byłoby, sądzę, fajnym pomysłem. Jeśli interesuje Was, ile taka kijanka rośnie, by zmieniła się w żabę, to jest to dokładnie tak jak w przypadku innych małych mobów, 20 minut w grze. Kijanka ma z rybami troszeczkę więcej wspólnego oprócz możliwości bycia złapaną do wiaderka, ponieważ na powierzchni bez wody również tak samo jak ryby będzie chwilę podskakiwała, a po chwili niestety Zdechnie. W komentarzach F dla kijanki. Jeszcze dla formalności, w ten sposób wygląda jajko spawnujące żabę, a w ten sposób jajko spawnujące kijankę. I to tyle na dzisiaj. Mam szczerą nadzieję, że mimo wszystko ten przegląd nagrany w sposób spontaniczny Wam się spodobał i dowiedzieliście się wszystkiego, co byście chcieli wiedzieć o żabach. Dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie i czy macie jakieś konkretne pomysły, jakie zastosowania mogłyby mieć żaby w zależności od pochodzenia. Mi, szczerze mówiąc, nic do głowy nie przychodzi, ale wiem, że wy na pewno będziecie mogli wykazać się kreatywnością. Komentarze są wasze. Pamiętajcie, że kolejne przeglądy faktycznych snapshotów, gdzie zostaną dodane te żaby, będą przygotowane w sposób tradycyjny i z pewnością będzie zawartych tam zdecydowanie więcej informacji, bo jak widzicie, w tej wersji beta żaby też są beta, czyli niezbyt jeszcze w 100% dokończone. No nic, to tyle na dzisiaj. Mam naprawdę nadzieję, że wam się spodobało. Trzymajcie się i do usłyszenia. Do zobaczenia już wkrótce, czyli w kolejnych materiałach, które będą się pojawiały w ciągu najbliższych kilku dni w ilości, myślę, zadowalającej. Trzymajcie się, hej!